Walk like I built this town. Step so light, I barely touch the ground.
To co, schodzimy tam na dół? Bo tam chyba nic nie ma, więc... Tam trzeba będzie długo wchodzić z powrotem, bo to jest głębokie dość.
A co tam niby jest?
No właśnie nic specjalnie nie ma, tam jest woda po prostu. No i tutaj jest do kanionu, tak jak mówiłem. Ta.
No to jednak tutaj, dobra. No to idziemy patyki pozbierać. Dynamit tu powinien być, to sobie odświeżysz. Nie, to są flary.
Flary. No bardziej przydatne.
No, niby do jaskini tu się zgadza, ale...
I kolejny, kolejna część.
I tu mogę grę zapisać? Nie, to nie był ten namiot.
Wow. Widać mutanty?
Pamiętasz skorupę żółwia, jak zjeżdżaliśmy?
Ta, nie widać mutantów.
Ale pamiętasz, kurde, linę trzeba będzie tu zrobić taką i będziemy wsiu!
No ta.
Tyrolkę się zrobi. I wtedy zeskoczymy.
Mołotow i lekarstwa masz.
Gdzie?
Znaczy, alkohol tutaj w tym kącie jakby.
Czekaj. To zrobię, będę leki, to sobie zaraz jedną dawkę wezmę.
Chińszczyzna zrobi z ciebie mężczyznę. Endi?
Tu jest woda, skacz.
LOL! Um, ale tu cicho jest znowu jakoś strasznie nie, niepokojąco. Cicho, tak myślałem. Widzisz, zawsze jak jest cicho, to świadczy bardzo źle.
Zawsze pozorny, ubezpieczony. Masz.
I wiem, gdzie my jesteśmy chyba.
Zatruty.
E, tylko... Jezus, pozbądź... Dobra, on jest zatruty, więc fajnie. Jaka ta włócznia jest O P? Nie mam pytań.
No zobacz sobie jeszcze jaką masz siłę, jak jesteś tam już wykwalifikowany na polu bitwy, nie?
I my jesteśmy, moim zdaniem jesteśmy obok katany, zaraz to sprawdzę. Tak, jesteśmy obok katany.
Szony. Dobra, jeden ty twój, drugi mój.
No spoko.
Oła, kanibal mnie uderzył. Jednak bić umią jeszcze.
Uciekł mi, uciekł mi, nie wiem gdzie jest Endi.
Ja się biję z tym.
Um.
Padaj, panie, no. O, dzień dobry.
Uważaj, no...
Ale mi buznął, dzięki.
Dobra. Um, on żyje.
Ty, bo ten jeszcze wstaje. Co ty, gdzie go dźgasz, chłopie? Spokojnie. <laughs>
Brutalnie. Y, To prowadzi na zewnątrz?
Ty, to nie jest ta jaskinia przy wiosce, co się włazi?
Tak.
W sensie na tej placy, na tej łące?
Możliwe. Możliwe. Co do wyjścia nie jestem pewien.
No właśnie dlatego się tylko zastanawiam i mówię, że nie te, tego, bo też nie jestem pewny. Ale szmatki to chętnie sobie pozbieram.
O, kolejna znajdźka, której nie mogę podnieść, okej.
Tak. Ej, też nie mogę.
Zbagowana znajdźka, spoko. I dużo paliwa, które teraz już się nam przyda.
I dużo pasażerów. O, ja się dowiedziałem o tej jaskini, bo pasażerowie tu byli.
No zadanko.
Jak zrobiłem sobie osiągnięcie. No.
Jeszcze ci go, jeszcze zostały te dni.
Tak, i właśnie dlatego nauczyłem się na pamięć jaskiń przez przypadek. W większości.
Dobra, coś tu ciekawego?
Mm, raczej nie. Mm, nie wychodzimy, nie? No bo mamy odkryte już. Y, tam nic więcej nie ma, żadnej jaskini nie będzie nad nami.
No to lecimy dalej.
Według mapy, więc tam jest wyjście. No, pominęliśmy coś według mapy.
A tu jest jakiś krajek, dobra.
A, no. To tu jest to połączenie do katany. I my tutaj nie byliśmy? Dziwne.
No, tu się zgadzam.
Chyba że się mylę, nie no. Co jest do katany? Na dziewięćdziesiąt procent. Chyba że teraz...
Trzasnęło go w głowę, kanibal mu za mocno przyłożył.
Tu... I tu powinien być zbiornik wodny. Ta, to jest katana. No, to jest jaskinia z kataną.
No ty, to tu my tu nie byliśmy.
Serio?
Sprawdź mapę.
Faktycznie, lol.
To jak ty katana tu jest?
W sensie katana jest obok, to ta odnoga obok.
No właśnie, odnoga obok, a nie tu.
My byliśmy...
Są tu kanibale? Bo nie wiem, czy z mapą latać, czy z kataną.
Tutaj nie ma. My byliśmy, czekaj. No w tym miejscu już byliśmy, w tym. To jest i dalej.
Dobra, to czegoś jakiejś odnogi nam brakuje znowu.
O Jezus. Mm.
Tu już byliśmy, zgadzam się. Dzwonią do ciebie.
Tak, bo tam jest katana właśnie, jak tam będziesz szedł.
Słyszałeś? Dzwonią.
A faktycznie, <laughs> X D. Wiem, gdzie nie byliśmy, tutaj jest kanion chyba z tego, chodź.
<laughs>
Wiem już gdzie.
No, ja tutaj widzę taką drogę dodatkową właśnie, której nie byliśmy.
Tak, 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 to, to jest kanion.
Czemu ty zestaw do nurkowania założyłeś? Co ty już pływasz?
Trochę, yy, hobbystycznie.
A, dobra.
Tutaj będzie zestaw do nurkowania. Znaczy Jezus. <laughs> Tutaj będzie kanion. Chyba. Czy tak, tu jest kanion.
Czekaj, bo tu są dokumenty.
A kurde.
Wziąłeś je?
Nie, to wezmę powrotnej.
Ze zdjęciem krzyża i kanionu.
Pamiętać jeszcze te rzeczy. Dynamite tu jest.
O, dynamit to dynamit, nie?
Uuu, to jest ta półka ładna. Robię screeny.
Po co?
No chłopie, ślicznie jest tutaj, zobacz.
Ja bym zdjęcia zrobił, nie screena.
<laughs> Nie no, ładnie jest tutaj, serio. Weź sobie zobacz.
Uważaj!
And... Dzięki, Endi.
Żyjesz?
Ta.
<laughs> Wiesz, jak się od ciebie odbiło?
O, przez środek wyszedłem. Ale nie, ta półka skalna, fajne widoki ma.
Bo testowałem, jak to będzie strzelało.
No czemu wchodzisz?
Pamiętasz, jak mieliśmy tu laga i nie mogłeś wyjść?
<laughs>
Czy, czy to był Varxus?
Pamiętam. Um,
Bo to było tu. Tu był namiot zrobiony, żeby grę zapisać i ktoś nie mógł stąd wyjść.
to był Varxus, to był Varxus.
<laughs> To było. Ja do tej pory z tego nie mogę.
Sam sobie zablokował grę, nie? I nie mógł z nami na save grać.
Dobra, list, dokumenty. I tu powinniśmy mieć wszystko już zrobione. Um,
Te? Na pewno?
no, mniej więcej. Dead Cave to jest... Um,
No, no to gdzie teraz?
aha, i to nam się odkryje, jakby to jest na dole. To jest kanion. To się nam odkryje, jak będziemy zwiedzać kanion, moim zdaniem.
No, tu się zgadzam.
Dobra, i gdzie my chcemy? Aha, my chcemy tam iść. Dobra, spoko. Nie wiem, co tam... Aha, wiem, co tam jest. Okej, tam jest... A, dobra, to wiem, gdzie iść.
Wyjście z jaskini.
No.
To sobie odkryjemy przy okazji.
No, spoko. Będzie trzeba się wspinać.
Dobra, a pytanie. Jeszcze by można złapać było po drodze łuk, żebyśmy mieli po prostu łatwiejsze życie.
Tutaj to niezbyt. Niezbyt.
Ale nie, która część mapy w takim razie?
Um, my wyjdziemy... Znaczy teoretycznie niedaleko wyjdziemy.
A czemu nie zapisujesz gry?
Moglibyśmy, jak chcesz. A faktycznie.
No to, no, no to by łuk złapać i gotowe, bo wiesz, na kanibali lepiej to myśl. Jak nie mamy już tego czegoś do... No tego, tego czegoś, tego totemu, to wolę już mieć przynajmniej to, nie? I będzie łatwiej.
No dobra, faktycznie. Poratujesz flarą czy coś?
To yy, przypilnuj, bo mnie biją, to jak ja mam flarę wyciągnąć?
Wow, plecy masz jeszcze.
No w dwóch mnie biją, no jak ja mam flarę wyciągnąć? Trzymaj mnie. Wziąłem zęby zamiast tego.
Lol, na dwa hity padł?
Tak, jesteś taki silny dzisiaj. Zajmij się tamtym, kto tak się zablogował.
Le- X D. Kolejny jeszcze.
Z katany to ja ile ciosów muszę zadać? E!
Uważaj, uważaj, plecy, kolejny jeszcze, kolej... O Jezu. Aha, zabił! Nagrałeś to?
Padł jeden drugiego, co tu się stało?
<laughs> Zabił. Ta, tak. <laughs>
To się nagrało. Eee, to się, jak to było, jak to było z tym na rowerze?
E, piękne. To się kameruje.
Ale nie, tam inaczej, to nie ca całość, większa część tego, tego, tego filmu. Bo nie pamiętam.
O, nie pamiętam.
Ale dobra, damage. Katana, ta Dzida ma, wiesz, podobny damage ogólnie do Plain Axa.
Chyba że rzuc-, ja rzucam cały czas, <laughs> więc...
Ja mam, jak rzucę, to pod palec zostawię.
A, bo masz mołotowa. Ale nie, bo ja, ja za dużo rzucam. Jeden się odłączył od stada, lol.
Co się tu dzieje? Wzywa kolegów? Co jest z tą dzidą?
Tak.
Jak ona działa? Chcę jej użyć i nie mogę...
No ładnie.
Ty, bo sąsiedzi biegną.
Ta wezwał kolegów. Zdecydowanie wezwał kolegów.
Czekaj, jak się rzucało dzidą?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Celujesz palcem jakby.
Co? Pa! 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 Kogo trafiłem? Celowałem w kogo innego, nie?
Ładnie.
Ty, bo ten podpala mołotowy.
Widzę, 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 widzę.
O kurde! O! Do wody! Ej, bo seta straciłem praktycznie całego.
O fuck. Um, nie, nie trafiaj mnie, proszę.
Ej, bo dzidę zgubiłem.
O, szkoda, że go trafiłeś.
A co się stało?
Nie, bo uniknął dzięki temu.
A.
No dobra.
Ale przynajmniej dzidę znalazłem.
Spróbuję go zmusić, żeby nie rzucał.
Chłopie, miotacz ognia to jest.
Ładnie. I ostatnia.
Ona. Ale zobacz, zobacz! Planowałem w kogo innego rzucić, a ją kilka metrów dalej trafiłem przypadkiem.
O. No to było spoko. No gin. Aha. Irytuje mnie to, że jak oni robią animację, to przenika przez nich dzida.
No to ja nic nie poradzę.
No. To jest bardzo irytujące, odkryłem to.
Jedynie mogę powiedzieć, że miałem więcej pancerza, a już nie mam.
Jeszcze mam dwa.
Dlatego sobie stwierdzam i zrobię pancerz.
Dobry pomysł. A ja zobaczę, czy dobrze idziemy w ogóle.
Po łuk.
Czekaj.
Dobra.
Um. Nie, dobra, wydawało mi się, nie mam mutantu.
Informuję, że idziemy po łuk, żebyś wiedział.
No to, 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 to wiem. To jest dużo kamieni i nie wydaje mi się, że jesteśmy w dobrym <laughs> miejscu. A nie, Jezu, to my to tak daleko jesteśmy. Ta.
Panie, u mnie to ognisko. Mam e, mm, piękne ognisko przy siedemdziesięciu pięciu F P S-ach i ciemnotę. Chłopie, żebyś to widział, co tu się dzieje, nie? Ty, szybko wyłącz chód. I mam, kurde, nagranie ognia.
Ładnie.
No chłopie, ja nic kompletnie nie widzę oprócz tych kanibali, co się palą.